Siemanko! Witam Was nietęgą miną, bo jest godzina 6:20 i to jest vlogmas pod tytułem. Nie wiem, jaki będzie tytuł, ale zwykle jak mówię, jaki będzie tytuł, to i tak daję inny, więc tak. Zapraszam Was na dzień z mojego życia w Korei.
Pa, pa! Jaka Syberia! Księżyc jeszcze widać, a ja muszę wychodzić. Sytuacja pogodowa w Korei Południowej jest mocno na minusie. Właśnie idę na metro. Wychodzę bez śniadania, ale to nic, bo w pracy się najem, a moja dzisiejsza praca będzie polegała na gotowaniu polskiego jedzenia. Więc w sumie nie praca, a przyjemność. Śpieszę się, ale muszę aż tu przystanąć, żeby nagrać te dźwięki. Można odnieść wrażenie, że jesteśmy w innej Korei, ale tutaj jest plac budowy, jak zawsze widzicie. Związki zawodowe robotników pracujące na tym placu budowy zawsze od rana puszczają taką muzyczkę, która brzmi, jakby co najmniej była z północy, albo chociaż z Rosji. Puszczają ją w ramach protestu, bo zawsze tutaj intensywnie protestują. Są też zawsze plakaty, że na przykład za wcześnie muszą zaczynać pracę, albo za długie godziny pracy. Ciekawy sposób na protest. Rano tu jest całkiem tłoczno na tej stacji metra.
체류역을 출발하였으며 전동열차가 늦어져 죄송합니다.
6 minut spóźnienia. Szok.
Nie wiem, jak do tego doszło, że cokolwiek nie zrobię, zawsze jestem albo przed czasem, albo po czasie. A nigdy tak, żeby pasowało. I przyjechałam tutaj, nie wiem, jakieś 50 minut za wcześnie, <laughs> więc zamiast przesiadać się na autobus i jechać dalej, to ja może dziabnę jakieś śniadanko. Tylko że nie ma gdzie usiąść, ale trzeba będzie chyba iść na pączka.
Nam się vlogmaskowo tu zrobiło teraz.
Ile Mikołajów! Jakaś nowoczesna ta pączkarnia, mają nawet tablety i słuchawki. Ja wziąłem pączka misia,
jakiś taki lekko zdziwiony, i kawę. Nie planowałam, że to będzie kolejny vlog z cyklu, co jem przez cały dzień w pracy, ale <laughs> wygląda na to, że właśnie tak się zaczyna. Nie planowałam też przyjeżdżać tutaj wcześniej. Niektórzy to się nawet wkurzają, że nigdy nie mogę po prostu ogarnąć czasowo tego, albo się spóźniam, albo jestem za wcześnie, albo w ogóle przyjeżdżam nie w to miejsce, co trzeba. Ale spróbowalibyście sobie pokorzystać z koreańskich map. Tak serio, to koreańskie mapy są bardzo fajne, ale one są zrobione tak, żeby jak najmniej iść w ciągu tej drogi. Jak ja sobie rano wpisałam drogę z domu do tego centrum, w którym mam dzisiaj zajęcia,
To pokazało mi, że będę tam jechać jakieś półtorej godziny mniej więcej, chcę być na 9:00, więc musiałam wyjść po 7:00 i trochę wydawało mi się to półtorej godziny długo, bo to nie jest aż tak daleko, ale z drugiej strony jest też rano, a rano wbrew pozorom ta komunikacja nie jest aż taka pewna w Korei. Na przykład to metro, którym jechałam, to było pierwsze metro pośpieszne z tego kierunku w dół, bo tak jakby przemieszczamy się w dół. Dzisiaj nie jedziemy w stronę Seulu, tylko zupełnie w dół, do Pyeongtaek. Jesteśmy w Pyeongtaek. Pozdrawiam z Piątek. Piątek, piąteczek, piątunio. Zawsze mam rano taki słowotok. Wybrałam sobie tą drogę i teraz w metrze zobaczyłam, że ona mi pokazuje jakąś taką drogę, żebym pojechała nie tutaj na tą stację, tylko na jakąś dalszą. Stamtąd jechała autobusem, który jeździ tylko 2 razy dziennie, więc duża szansa była, że po prostu tego autobusu nie będzie. Dlatego, żebym na piechotę przeszła mniej niż przejdę teraz. A tak wyszłam sobie tutaj na stacji Pyeongtaek i muszę przejść potem 400 metrów na autobus, ale ostatecznie będę pół godziny szybciej niż tamtą drogą. Nie wiem, czy to zrozumiale wytłumaczyłam, ale no tak to jest z tą komunikacją. I to nie pierwszy raz mnie tak załatwiła, że wyznaczyła mi drogę autobusem, nie wiem, godzinę 40, a przechodząc w międzyczasie 10-15 minut na piechotę, mogłabym to zrobić dużo szybciej, tą drogę przebyć. Ale w ogóle mam wrażenie, że to jest domena Europejczyków, żeby tak wszędzie chodzić całemu na piechotę. Widziałam też na innych kanałach, że inne osoby, które mieszkają w Azji, też to mówiły, że oni mogą przejść bardzo dużo, a ich na przykład mąż czy żona z Korei, Japonii, nie wiem, twierdza, że to jest po prostu za duży dystans i nie tam trzeba jechać autem. Dobrze, rozgadałam się. Chciałam powiedzieć, że ten pączek jest z bitą śmietaną. Nie wiedziałam, że jest. Nie chciałam z bitą śmietaną, ale no cóż, no już niech stracę, <laughs> prawda? Pączek z rana jak śmietana. Otóż łóżko mu odpadło, temu misiu. Skoro mam jeszcze trochę czasu, jeszcze dość dużo kawy, bo to jest ciepła kawa i muszę ją teraz wolno pić. Dlatego nie lubię ciepłej kawy, bo trzeba ją pić wolno. I skoro mam jeszcze trochę kawy do wypicia, a już zjadłam tego pączka, to powiem wam tylko, co to za moja dzisiejsza praca, bo tak jak mówiłam, będę uczyć Koreańczyków gotować polskie jedzenie, tak jak to już miało miejsce kiedyś. Wtedy to było organizowane przez ambasadę razem z Centrum Współpracy Zagranicznej w Pyeongtaek, chyba tak się nazywa to centrum. To było w ramach Dni Polskich, które się wtedy odbywały. Dzisiaj to nie jest organizowane w ramach Dni Polski, nie ma też nic wspólnego z ambasadą. Organizuje to tylko to Międzynarodowe Centrum. Oni się do mnie odezwali, bo podobno odzew po tej lekcji, kiedy robiliśmy racuchy, był bardzo, bardzo pozytywny. I to centrum powiedziało, że chciałoby współpracować częściej. Więc teraz dzisiaj jadę na lekcję, mam dwie takie lekcje. Jedna będzie od 10 do 12, a druga będzie od 15 do 17. W międzyczasie będzie przerwa i będziemy dzisiaj gotować coś, co mieliśmy gotować ostatnio, ale jednak zmieniliśmy zdanie, czyli ostatnio były racuchy, a teraz będą ziemniaki mielone i marchewka z groszkiem. I to wcale nie jest tak, że wybrałam po prostu to, na co mam właśnie ochotę. <laughs> Ach, nie ma to jak marchewka z groszkiem w zimny, zimowy dzień.
Patrzcie, zawsze się pytacie, gdzie są wszyscy ludzie na ulicach, kiedy nagrywam filmiki o 11 albo o 13. I odpowiedź jest taka, ci wszyscy ludzie są na dworze o 7. Jesteśmy w mieście Pyeongtaek. Nie jest to przesadnie ładne miasto, ale przynajmniej mają choinkę. I to choinkę bez krzyża na górze, jest też miejsce do fotek pod choinką. W tym mieście mieszka dużo Amerykanów, bo jest tutaj amerykańska baza wojskowa, więc może by nawet mieli kalendarze adwentowe. Żarcik, nie no, to przestaje być śmieszne. Uwaga, ciekawostka. W Korei w zimie bywa bardzo ślisko na chodnikach, bo tutaj zimy są takie, że przeważnie jest bardzo sucho, rzadko pada śnieg. W sensie nawet auta nigdy nie są oszronione, nie trzeba skrobać szyb. Jest to duży plus, no ale jak czasami jednak się zrobi wilgotno, a potem to przymrozi, to bywa bardzo ślisko. A druga ciekawostka jest taka, że oprócz tego, że Koreańczycy prawie nigdy nie noszą czapek, <laughs> to też rzadko, rzadko kiedy noszą zimowe buty. Tutaj pani akurat niszczy moją teorię, ale serio, rzadko noszą zimowe buty, zwykle po prostu jakieś adidasy, no bo nie ma tak dużo śniegu, żeby trzeba było chodzić w zimowych butach. Ciekawostka numer 1200. Często w Korei są takie autobusy, gdzie mało jest miejsc siedzących, po jednym z tej, po jednym z drugiej strony i trzeba w nich stać. O, siedzę! Bardzo dobrze, że siedzę, bo stanie w takich autobusach to jest walka o przetrwanie.
Teraz tylko troszeczkę na piechotkę. Sytuacja pogodowa w Korei Południowej dalej nie zachęca do spacerów. Jest minus 7 stopni. Jest zimno. Ktoś coś gotuje chyba. Korea w zimie wizualnie zdecydowanie sporo traci. Nie można powiedzieć, żeby to międzynarodowe centrum było w jakiejś ładnej okolicy. Przepraszam, czy ma ktoś łyżwy? Patrząc na ten lód na drodze, chciałam tylko powiedzieć, że w Korei nie ma opon zimowych. Są tylko całoroczne. Doszłam i patrząc po tym braku śladów na śniegu, chyba będę tutaj pierwszą osobą.
O, ale skrzypie. Tu jest nasza kuchnia. A to znowu ją. Przywiozłam sobie fartucha. Obrane ziemniaki. To ja.
Dzień dobry, dzień dobry. Film pod tytułem Mój dzień w pracy skończyłam. No tak naprawdę skończyłam tylko pierwszą część. Po 2 godzinach gotowania udało nam się zrobić ziemniaki, marchewkę z groszkiem, kotlety. Czy ja to nagrałam? Nie wiem, czy nagrałam efekt końcowy, ale wszyscy bardzo smacznie zjedli. Było około 20 osób. Ze mną 20. Dwie osoby zrezygnowały w ostatniej chwili przez ten lód na drodze <laughs> i w sumie im się nie dziwię, jeżeli musiały jechać autem, to całkiem zrozumiałe. Z tego, co mówili, wszystkim się bardzo spodobało, smakowało. Wszyscy wyczyścili talerze i zabrali do domu to, co stworzyli na zajęciach, więc bardzo fajnie. Ja teraz mam 2 godziny czasu, tak naprawdę 3 godziny czasu, ale jedna godzina to będzie na przygotowanie składników i wszystkiego potrzebnego do gotowania. I wyszłam sobie tutaj w miasto Pyeongtaek i już tego żałuję, bo jest tak niesamowicie zimno, a ja znowu mam takie głupie rękawiczki. Ja nie wiem, co mną kieruje, że zawsze kupuję rękawiczki bez palców. Niech mi ktoś powie następnym razem, żebym takich nie kupowała, jak będziecie widzieć, że takie kupuję. Wychodząc, osoby, które ze mną pracowały z tego centrum międzynarodowego, powiedziały mi, że tutaj jest dużo znanych miejsc, dlatego że to jest część miasta Pyeongtaek, w której mieszka dużo Amerykanów, więc póki co żadnego nie widziałam i nie, żebym jakoś specjalnie szukała, ale idziemy zobaczyć, co tu jest. Zobaczyłam, że jest jakaś kawiarnia, która ma angielsko brzmiącą nazwę, nazywa się The Cottage. Na pewno tu jest dużo burgerów i chętnie bym zjadła, gdybym nie była właśnie po 4 mielonych kurze ziemniaków i garnku marchewki z groszkiem. Więc no jedzenie sobie raczej odpuszczę. Idę w takim razie do kawiarni i zobaczyć, czy to rzeczywiście taka Ameryka tutaj w tym mieście Pyeongtaek. Bo biorąc pod uwagę nazwę Pyeongtaek, bardziej bym się spodziewała, że więcej tu będzie Polaków, a nie Amerykanów. I dzięki mojej pracy żenujące żarty o mieście Pyeongtaek możecie oglądać już w kolejnym vlogu. Jest tutaj niesamowicie pusto, ale już ustaliliśmy, gdzie są wszyscy. <laughs> Wszyscy są o 7 rano. I taki dzień w pracy, rozumiem. Patrzcie, jaki śmiechowy kot domeczek. Donuts and coffee. Nie, żebym już była po jednym pączku. I saw pumpkin spice latte.
Would you like it hot or iced?
Hot. <laughs>
And I'll bring it up when it's ready.
Okay, thank you. Kawowe przygody Wioli, część 1035. Wziąłem sobie pumpkin spice latte. Chyba tu smakuje tak jak w Ameryce, czyli w ojczyźnie pumpkin spice latte. I dobre jest. Bardzo, bardzo słodkie, ale dobre. I fajnie tu w tej kawiarni, bo co chwila wchodzą i wychodzą jacyś ludzie, w większości nie Koreańczycy, rozmawiają wszyscy po angielsku. Jest takie zupełnie inne uczucie. Więc w tej serii trochę szukamy świąt i takiej namiastki domu. I niby to nie jak się ma z moim domem, bo przecież w Polsce wszyscy mówią po polsku i raczej nie pijamy w Polsce zbyt często pumpkin spice latte. To i tak jakieś takie fajne uczucie jest, nie wiem czemu.
Miał być polski dzień dzisiaj, a zrobił się dzień amerykański. Wracam jednak do ojczyzny, w sensie do tej ojczyzny tam w kuchni i idę robić drugą turę kotletów. W ogóle jak Ameryka to Ameryka. Już trzecią restaurację z burgerami tutaj mijam. Niby niepozornie wygląda, bo napisane koreańskim alfabetem, ale to znaczy domowe burgery. A tam jest amerykańska agencja nieruchomości. I już mamy tytuł odcinka. Robiłam mielone w Ameryce, w Korei. Przeszłam 200 metrów i znowu burgery. Cześć Wiola. Wróciłam.
O!
Patrzcie. To jest Polska.
Wiecie, jak po koreańsku napisali Łódź? Uć. Uci, tak naprawdę.
Ja się tu muszę chwilę pochylić nad tymi balonami. No bo to jest czad. Czy te oczy mogą kłamać? Też wesoły brokuł, wesoły grzyb, wesoły pomidor,
wesoła marchewka i wesoła papryczka.
Druga tura. Koreański groszek. Nie polecam. Zobaczcie, jaki on ma dziwny kolor. Jest taki dziwnie zielony. I jest dość mocno twardy, więc nawet jak się gotuje z tą marchewką, to i tak jest za twarde, to więc im mniej go, tym lepiej. Wow, tym razem jest więcej ludzi i więcej dzieci. Koniec. Nic nie zostało, wszyscy zabrali wszystko do domu, łącznie z moimi kotletami. Chyba smakowało.
Patrzcie, jaka szklanka na drodze. A ja mam tu jechać autobusem. Witam Was z Detroit, Korei Południowej. Jest godzina 18:15. Nieprawda, 17:15 jest. Oszukańcy. To jest tak amerykańsko, że nawet czas tutaj zmienili, chociaż w Korei się nie zmienia czasu. Bardzo bym chciała do Was jeszcze porozmawiać, ale odpadną mi palce u rąk, jest tak zimno. Każdy centymetr mojego ubrania i wszystkiego w ogóle mojego pachnie jak kotlety mielone, ale było bardzo, bardzo fajnie. Tym razem wydaje mi się, smakowało uczestnikom bardziej to jedzenie niż te racuchy ostatnio z jabłkami. Ostatnio robiliśmy właśnie racuchy z jabłkami i to był pierwszy raz, więc trzeba było coś łatwego. Dzisiaj w 2 godziny zrobiliśmy marchewkę z groszkiem, pire ziemniaczane i kotlety mielone. Wszystkim się udało wyrobić przed 2 godzinami, więc pełny sukces. Byli też tacy uczestnicy, którzy na przykład zanim zrobiły się ziemniaki, już zjedli wszystkie kotlety, ale to tylko znaczy, że smakowało. Więc no, niech ktoś przyjedzie i otworzy polską restaurację w Korei, bo ja wróżę sukces. <laughs> Matko, jak ślisko samochody się ślizgają na tej szklance. Nie lubię zimy na drogach.
Słońce nad Detroit zachodzi, tylko ja tu się przejmuję zagrożeniem na drodze ewidentnie. Ja nie wiem. Chciałam tylko powiedzieć, że nie zamierzam jeździć autobusem, dopóki nie zejdą mrozy po prostu. To było jak walka o życie i ABS na każdym jednym przystanku, a kierowca tak prowadził, jakby wózek widłowy prowadził. A jeszcze pod koniec, muszę się wyżalić wam, jeszcze pod koniec wyjechało nam jakieś BMW. Czemu to jest zawsze BMW? I już nawet ja po polsku przeklinałam w tym autobusie, jakbym była kierowcą co najmniej. O ludzie! Może kawę? Na odreagowanie? Należy mi się. <laughs> Wiem, o czym wy pomyśleliście, krejzole. Ale nie, nie patrzymy się na to. Patrzymy się na choinki. Choinki, choinki, piękne jak las. Hehehe. Bawi, niezmiennie. Nie dość, że 3 kawy w odcinku, to jeszcze wszystkie na ciepło. Po prostu świat się kończy. Jest godzina 19. Wyszłam z domu o 7, czyli 12 godzin mnie nie było, ale przynajmniej prawie 40 osób nauczonych gotować polski obiad. Kupiłam jeszcze Sonu Magdalenkę w piekarni wracając, bo mam takie wspomnienie, jak byłam mała, to moja mama pracowała na zmiany i jak wracała z takiej zmiany, że na przykład wracała wieczorem albo wracała z nocnej zmiany na przykład, to często mi przynosiła coś takiego malutkiego, ale to było zawsze takie bardzo fajne i mam takie bardzo miłe wspomnienie, więc mam nadzieję, że Sonu też będzie miał. Jakiś dziwny ten obraz, chyba mi nawet kamerę w telefonie przymroziło. To czas kończyć tego vlogusia chyba, to był prawdziwy daily vlog, zero treści po prostu. Wydaje mi się, że dzięki temu, że to nagrywałam, było mi dzisiaj trochę raźniej, więc dziękuję wam. I kończymy ten odcinek. Pa, pa! Były dzisiaj dzwonki? To dzwonki. A, dzień dobry! Proszę!